T V Podkarpacie kropka P L.
Wystartował maturalny maraton. Tradycyjnie już na pierwszy ogień poszedł język polski. Zapytaliśmy sanockich maturzystów, jak poradzili sobie z egzaminacyjnymi tematami, w jaki sposób walczą ze stresem i co planują w najbliższej przyszłości.
Coś napisałam, no ale zobaczymy, jakie będą wyniki, bo to też różnie bywa, ale ogólnie wydaje mi się, że nie był to jakiś trudny temat i ym, tak jak się przygotowałam do matury, się powtarzałam te tematy, co już były w wcześniejszych latach, to był dosyć prosty stosunkowo w porównaniu.
No, spodziewałem się czegoś trudniejszego, bo wydaje mi się, że ten poziom był bardziej jak testy gimnazjalne niż jak matura z języka polskiego.
A w jakie tematy celowałeś, że będą?
To znaczy celowałem bardziej w Lalkę Prusa lub Pana Tadeusza, a dostaliśmy czwartą część Dziadów, która jest lekturą nieobowiązkową i trzeba było się odnieść tylko do podanego fragmentu.
W sumie wszyscy się tak bali, a jednak było łatwo nawet, także cieszę się. Jutro będzie gorzej.
Próbne były dużo trudniejsze moim zdaniem i udało się, bo rozprawka była akurat na prosty temat.
Pierwsze pytanie, jak w ogóle poszło i czy był stres?
Rano było, ale już rano tak, bo wczoraj nie było w ogóle tak jakoś na luzie, a dzisiaj rano jak się weszło do sali, to tak ręce, nie mogłam drzwi otworzyć.
No. Ale później jak się już pisało, to tak ten stres opadł.
I w sumie taki temat wypowiadania nie był taki trudny. To Dziady część czwarta to w porządku było.
I temat rozprawki też nie był trudny, był o miłości.
Mhm. No to tak, powiedzmy, że w miarę jest.
No, myślę, że będzie dobrze. Na pewno każdy zda.
Najbardziej bałam się właśnie polskiego, że zrobię błąd kardynalny, przez co no po prostu nie zdam matury. Teraz już się trochę mniej boję, ponieważ będą przedmioty bardziej ścisłe i w nich się lepiej czuję.
Ja właśnie boję się bardziej matematyki jutrzejszej, ale zobaczymy, może nie będzie tak źle.
Do matury próbnej podchodziłem z takim dość słabym przygotowaniem i ogólnie, ale teraz po tym roku już nabrałem, że tak to powiem, wprawy w pisaniu tych wszystkich tekstów i tak dalej i mam nadzieję, że poszło ok.
No niektóre próbne były trudniejsze od tej matury, no ale nie chcę nic mówić, no bo wiadomo jak to jest, powiem, że była łatwa, a potem <laughs> wyjdzie jak wyjdzie, ale no i ogólnie jestem w miarę zadowolona.
Znaczy taka wydawała się taka w miarę dobra, zobaczymy jak będzie w lipcu.
A w porównaniu do, do tych próbnych, oficjalnych?
Wydaje mi się, że próbne były trudniejsze. Tak.
Czyli te próbne przygotowały i zmobilizowały maturzystów, żeby, żeby teraz było łatwiej, Łatwiej.
Tak, żeby się lepiej uczyć.
Spodziewałem się czegoś bardziej, że tak to powiem, oryginalnego, jeśli chodzi o wypracowanie, że pojawi się coś takiego niecodziennego, ale pojawiły się dziady w sumie i jestem zadowolony.
Mówi się, że to najważniejszy egzamin w życiu, więc jak się czujesz psychicznie?
Ja się czuję bardzo dobrze. Moim zdaniem stres w ogóle przed takimi egzaminami nie jest potrzebny. W ogóle bardziej przeszkodzi niż pomoże, dlatego starałem się bez stresu podchodzić do tego.
Wszyscy uczą się na ostatnią chwilę i stresują się, że czegoś nie zdążą zrobić. Ja stresuję się tylko docelowo przed egzaminem i wcześniej nie.
A tak y, przed to <laughs> strasznie. Ale wszyscy ogólnie nie dochodzi do nich, że to jest matura i y, śmieją się, żartują, myślą, że to zwykły sprawdzian.
Jeszcze się nadal telepie, ale jutro będzie gorszy stres, bo jutro matematyka, no to jutro się będę na pewno bardziej bała niż dzisiaj.
No ja się najbardziej boję matematyki.
Ja idę na luzie.
Strasznie się stresuję i ustnymi też się stresuję. No nie wiem.
No ustny polski jest najgorszy, bo to taki inny niż ten nowszy, nie ma ten.
No. Prezentacji. Tylko musimy, Dostajemy pytanie, musimy piętnaście minut przygotować odpowiedź.
Tak, nie mamy. Coś nam nie podejdzie i tyle po problemie całym.
Jak już się usiadło tam, to już tak
Ra, rano, rano, rano z uśmiechem się rano to zrobić, pójść do Sanoka.
zwykły.
Jest stres w ogóle przed egzaminami?
E, już powiedzmy, jak się spotkamy razem w szkole ze znajomymi, to troszeczkę, ale poza tym nie. Poza tym jest okej.
Powiem szczerze, mama się bardziej stresowała niż ja. Ja jakoś tak podszedłem do tego egzaminu tak, że tak to powiem, na luzie, bo jakbym się, uważam, że jakbym się zestresował, to po prostu ręka chodzi i ciężko by było to napisać.
To chyba tylko odpoczynek daje jakiś, <laughs> jakiś sens.
Zawsze jest stres, e, trochę. Em, no ale to trzeba jakoś jednak z tym stresem się em, sobie poradzić i, i jakoś to napisać, więc myślę, że aż tak strasznie nie było, jak mi się wydawało wcześniej.
Oczywiście, no bo od tego zależy nasza przyszłość, ale było dobrze.
A jak sobie radzić ze stresem?
No to są różne metody. Ja w sumie nie obrałam takiej jakiejś konkretnej, ale to zależy wszystko od nastawienia.
Matematyka, zdecydowanie jutro. Będzie źle bardzo. Tak mi się wydaje. Ale miejmy nadzieję, że też nie będzie tak źle. Dzisiejszy dzień trochę pokrzepił.
Dzisiaj wyjątkowo właśnie jakoś tego stresu było mniej. Nie wiem, czym to jest uwarunkowane, ale, ale no, stres zawsze jest, także no, nie mam jakiegoś sposobu, żeby sobie z nim radzić, ale, ale nie był aż taki straszny.
Co po maturze? Jakie plany?
No, jakieś studia, ale jakie to nie wiem.
Brak!
Okaże się, jak, jakie będą wyniki matury przede wszystkim. No i zobaczymy.
Czyli co, czekamy do czerwca, do lipca?
Czekamy.
Do lipca, szóstego lipca.
Na razie chyba postawię na odpoczynek i zrobię sobie rok przerwy, zajmę się pracą i jakoś, nie wiem, ustatkowaniem się, dopiero później pomyślę o studiach.
Po maturze zastanawiałem się nad studiami w Krakowie na Uniwersytecie Rolniczym na kierunku rybactwo. Dość taki, wydaje mi się, oryginalny kierunek, ale zgodny z moimi ogólnie zainteresowaniami.
Zobaczę, jakie będą wyniki. Strasznie chciałabym weterynarię studiować w Krakowie, no ale to zależy w sumie od rozszerzeń, już od biologii i chemii, a z tym też może być ciężko.
Tak bezpośrednio po to troszkę wyjazdów, wiadomo, wakacje, odpocząć, a później na studia.
A jakie?
Kraków, myślę, Politechnika. Gdzie dokładnie jest kierunek, troszkę jeszcze nie wiem.
Studia.
A, studia A S P.
A S P.
Także.
A u ciebie?
Politechnika Krakowska chyba.
Mhm. Czyli co, najważniejszy będzie pewnie jutrzejszy dzień.
Tak.
Tak, bo ja jestem na matfizie, więc też jakby co, to plan zapasowy, matematyka, fizyka.
Ja chcę iść na Akademię Muzyczną, na skrzypce.
No, dostać się naj- najlepiej na studia.
Dokładnie.
I potem to się zobaczy.
Zdać maturę najważniejsze.
No może na U J.
Mhm. Nie, jeszcze tak planuję, ale nie wiem.
Moja matura przynajmniej była czternaście lat temu. Poszło mi średnio na jeża, przyznam się, trochę ściągałam, ale nauczyciele byli wyrozumiali. Zdawałam w drugim liceum. Jestem czternaście lat, jak już mówiłam. Później studia, ale niestety nie pracuję w zawodzie, tylko robię swoje ubrania i tak to się kręci, że właściwie, tak jak mówię, matura to pikuś, reszta życia to już jest później prawdziwy hardcore.
Po maturze wyjechałam do Szkocji, ja tylko tutaj przyjechałam na cztery dni, więc skończyłam studia w Szkocji, więc matura jakby mi pomogła dostać się na, na studia, więc ważna, otwiera drogi.
Dzisiejszym maturzystom, zwłaszcza mojej najbardziej, najprzyjaźniejszej dziewczynie Mariannie, życzę, żeby zdała, żeby dostała się tam, gdzie tylko chce się dostać i żeby naprawdę była w życiu szczęśliwa, bo tak naprawdę to jest najważniejsze.
Matura jest ważna, najważniejsze jest wybierać, gdzie się i co chce się robić w życiu.
T V Podkarpacie kropka P L.